Joanna Wyrostek, zapraszam na program Rozmowa. Naszym gościem jest dzisiaj Halina Wlaź, prezes Biłgorajskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Witam Panią.
Dzień dobry.
Pani prezes, zmienia się powoli takie wyobrażenie stereotypowe o życiu seniora, emeryta w bujanym fotelu, gdzieś otoczonego wnukami. Co tak naprawdę Pani zdaniem kryje się obecnie pod pojęciem nowoczesnego trybu życia seniora?
Też sięgnęłabym tak pamięcią troszeczkę, jak na początku zaczynaliśmy tu, jak ja bynajmniej rozpoczynałam życie seniorskie, czyli w 2007 roku i jak zaczęliśmy tak działać na rzecz seniorów w Uniwersytecie Trzeciego Wieku, to było, żeby tych seniorów zachęcić do wychodzenia z domu. Ja pamiętam, że kilkakrotnie na wszelkiego rodzaju imprezach, żeby każdy wyszedł z domu, że nie ma co siedzieć w domu, to w tej chwili powiedziałabym, że życie seniora jest dużo bogatsze aniżeli młodych ludzi, bo dla seniorów oferuje się mnóstwo projektów, różne organizacje różnego rodzaju, począwszy od nauki języków obcych, poprzez kursy komputerowe, poprzez realizację takich projektów, realizacji pasji różnego rodzaju, zainteresowań. Także w tej chwili powiem szczerze, ja bynajmniej, to jest moje zdanie, jest nadmiar tego wszystkiego. Senior już jest tak zapracowany tymi różnymi projektami, że nie ma czasu dla domu. I jak kiedyś było tak, że trudno było go wyciągnąć z domu, ja nie mówię, że wszystkich, ale ta bardziej część aktywna tych seniorów, to w tej chwili seniora jest trudno zastać w domu.
A jak Pani zdaniem nastąpiła ta przemiana? Dlaczego na przykład, wróćmy właśnie do kilkanaście lat wstecz. Co sprawiało właśnie, że seniorzy nie chcieli wychodzić z domu, dołączać się do różnych grup, stowarzyszeń? Co to było? Jakaś obawa, wstyd? Jak to by Pani określiła?
To znaczy tak, ja chcę powiedzieć, że chyba więcej działa organizacji na rzecz seniorów, które chociażby w Biłgoraju, przy Biłgorajskim Centrum Kultury jest dwa kluby seniora. Jest Związek Nauczycielstwa Polskiego, grupa seniorska, gdzie było cicho, bo zawsze działał ten Związek Emerytów i Rencistów, ale jego tak nie było widać. Natomiast i to było tak wszystko bardzo tak cicho, a przede wszystkim nie było tyle seniorów, bo przecież społeczeństwo się starzeje i dużo więcej seniorów.
Tak.
Ludzie szli na wcześniejsze emerytury. Coś z sobą trzeba było zrobić. I w mentalności jeszcze ileś lat temu, jak ja cofnę pamięcią się, to było takie przekonanie, to nie wypada, to nie ma jak, a w domu siedzieć, a w tej chwili jest senior bardzo, bardzo nowoczesny. Także to jest taka różnica. Ja bynajmniej na przestrzeni tych 12-13 lat obserwuję ogromną zmianę i w mentalności społeczeństwa, a przede wszystkim osób samych seniorów, że po prostu ludzie nie chcą siedzieć już w domu. I dużo projektów jest robionych na rzecz seniorów. Tak.
Wspomniała właśnie Pani, że dzisiejszego seniora trudno zastać w domu. Co robi biłgorajski senior w takim razie poza domem? Tu już Pani napomknęła, że jest czym wybierać.
Jest w czym wybierać, bo są rozpisane różne projekty dla seniorów. Naprawdę w tej chwili to jest kwestia wyboru, czy ja chcę iść do jednej grupy, co realizuje jakiś projekt, czy do drugiej grupy, co realizuje projekt. Natomiast trudno ich zastać chociażby w tym domu, bo tyle zajęć jest. Pani, po prostu tyle zajęć jest. Do południa są, po południu są. Ale ważne jest, mi się wydaje, żeby każdy senior organizował sobie tak życie, żeby korzystał, miał przyjemność z tego, co robi. Bardzo często ja cały czas to podkreślałam, ileś tak zachęcałam, a w tej chwili od początku podkreślam, że na niektóre takie marzenia, zainteresowania nie było czasu. Nie było czasu. A w tej chwili jest ten taki czas. Czy jest spokój, trudno jest powiedzieć, bo okazuje się, że każdy mówi, o jak skończę pracę, to będę miał czas. Jak się skończy pracę, to się okazuje, że się jeszcze więcej nie ma czasu. Także jest bardzo duża oferta, bardzo różnorodność zainteresowań, że każdy jak chce sobie coś znaleźć i chce być w miłym towarzystwie, bo uważam, że powinno się wychodzić z domu. Ja to cały czas podkreślam, że powinno się wychodzić z domu, to znajdzie. Ale to nie jest jeszcze do końca tak, bo jest spora grupa seniorów, że jeszcze mają te zaszłości w myśleniu, to nie wypada, nie wypada tak, że się seniorzy ruszają na scenie, że śpiewają. A to nie chodzi o to, czy się ruszają.
Ma Pani jakiś... A ma Pani jakiś pomysł właśnie, żeby zaktywizować taką grupę w jakiś sposób? Co by Pani...
To znaczy są ludzie niereformowalni, ja bym powiedziała. Są ludzie, których się niczym się nie przekona, bo to nie wypada.
Czyli nie i koniec?
To po prostu myślę, że pewne takie nawyki dotyczące takiej aktywności społecznej, bo to musimy mówić o aktywności społecznej, wynosi się z domu, wynosi się też z pracy. Jak ktoś w pracy był bardziej aktywny, to nie przyjdzie do domu, on się może na rok czasu gdzieś tam wyciszyć, żeby troszeczkę odpocząć, a później szuka tego towarzystwa. I także trudno mi jest nawet powiedzieć, jak kogo zachęcić, bo to jak jest ktoś oporny, to każda forma Dotarcia do takiej osoby jest bardzo trudną formą, bo on się nie da przekonać. Ale myślę, że coraz mniej takich ludzi jest, bo wiem, że ja otrzymuję mnóstwo telefonów, a gdzie to? A słyszałem, że u was na uniwersytecie jest taki kurs, a słyszałem, że taki jest kurs.
No właśnie, co ma do zaoferowania seniorom Biłgorajski Uniwersytet Trzeciego Wieku już od 17 lat, tak?
No, ponad 17, 17 plus już tak jest, a nie 17, tak.
Działający ponad 17. Tak, w naszym mieście.
To znaczy my jako Uniwersytet Trzeciego Wieku jesteśmy taką specyficzną organizacją, bo my nie mamy bazy lokalowej, takiej z prawdziwego zdarzenia, bo my jesteśmy w tej formie angielskiej, że nie współpracujemy z uczelnią, bo w Biłgoraju nie ma uczelni. Było kolegium i korzystaliśmy z zasobów lokalowych, z auli i z pomieszczeń, a w tej chwili wiadomo, że nie ma. W związku z tym my jesteśmy na zasadzie takiej, że wypożyczamy sale wykładowe. Co my możemy zaoferować? Przede wszystkim 2 razy w miesiącu mamy wykłady z różnych dziedzin. Począwszy od zdrowia, skończywszy na różnego rodzaju formach, różnorodność tematyki, zdrowie, turystyka, no nawet mi trudno jest wymienić, bo przyjeżdżają do nas profesorowie, profesor Solski, w tym roku będziemy mieć profesora Grabiasa i to są gdzie w ramach takiego wolontariatu za darmo nam wykłady. To jest 2 razy spotkania z wszystkimi słuchaczami, 2 razy w miesiącu, ale oprócz tego mamy zespół artystyczny Retrospekcje, który już działa ponad 10 lat. Mamy zespół Łasuch kulinarny. On przede wszystkim też ze względu na brak takiej bazy lokalowej, to raczej wśród słuchaczy są bardzo ciekawe na przykład prezentacje, jak przestroić wszelkiego rodzaju dania, jak się podaje, bo tam jest osoba taka, która świetnie to robi i uczy słuchaczy i przygotowujemy, jak mamy nieraz jakiś poczęstunek, to przygotują pięknie nakrycie. Natomiast jeszcze jest Gęsie Pióro, co się spotykają, przeważnie w bibliotece, oni się spotykają w bibliotece, bo tam mają na ulicy Polnej, Włosiankarskiej w tej chwili, Włosiankarskiej spotykają się, bo tam mają zasoby biblioteczne i oni zajmują się literaturą, to jest, nazywają się Gęsie Pióro, tam sobie czytają coś i dyskutują na temat literatury tej z lat naszej młodości, ale i współczesnej. No i oczywiście razem bardzo często zespół artystyczny Retrospekcje i Gęsie Pióro robimy takie projekty Montaże słowno-muzyczne z okazji różnych uroczystości, chociaż włączamy to również do słuchaczy. Ostatnio włączamy też słuchaczy, bo zespół Retrospekcje nie może a wszystkich słuchaczy wziąć do śpiewania. W związku z tym trzeba ich do innych w formie jakiejś spektaklu robimy, to ich tutaj angażujemy. Mamy jeszcze, zaraz chwilę, mamy jeszcze zespół turystyczny, co organizuje wycieczki, bo jak zaczyna się drugi semestr, to od miesiąca maja, to za 2 miesiące, to zajmujemy się turystyką, czyli jedziemy na wycieczki, chodzimy Nordic Walking i tam jeszcze inne takie rozwiązania. Mamy jeszcze zespół, co się nazywa Cykliści Uniwersytetu Trzeciego Wieku, co nam robią rajdy rowerowe. Także to są wszystkie takie zespoły, które każdy jak ma ochotę, to może do takiego zespołu należeć. Niemniej jednak załóżmy w tych turystycznych to jest tylko, to są osoby, które się zajmują organizacją, a słuchacze wiadomo jadą wszyscy na wycieczkę.
Dużo tego jest, naprawdę jest w czym wybierać. Te wszystkie propozycje, które Pani tutaj wymieniła, to na tyle jest to szerokie spektrum, że każdy znajdzie coś dla siebie, jeśli tylko będzie miał taką chęć. I tak się zastanawiam, jak to wszystko funkcjonuje, bo wiem, że Uniwersytet Trzeciego Wieku w Biłgoraju w zasadzie nie ma swojej siedziby.
Tak, ale dzięki uprzejmości i zawsze będę dziękować panu burmistrzowi Rosłanowi, burmistrzowi miasta, burmistrzowi Decowi, on w tej chwili nie jest już burmistrzem, bo mamy chociaż siedzibę. Bo myśmy przez 2 lata, jak zlikwidowało się kolegium, to z wykładami radziliśmy sobie, bo korzystaliśmy z uprzejmości dyrekcji Biłgorajskiego Centrum Kultury i w sali kameralnej mieliśmy wykłady. I w tym roku też będziemy mieć pierwszy semestr, wszystkie wykłady będą tutaj, bo ze względu na to, że mieliśmy ostatnio w sali konferencyjnej Urzędu Miasta, a tam wiadomo, że wokół Urzędu Miasta toczą się prace remontowe, więc przeszliśmy do Biłgorajskiego Centrum Kultury. Także z wykładami to radziliśmy sobie, w różnych miejscach byliśmy. Byliśmy w Polskim Czerwonym Krzyżu, byliśmy w Starostwie Powiatowym, także w różnych miejscach sobie radziliśmy, nie mając bazy wykładowej. Problemem zawsze była sala taka, my jesteśmy stowarzyszeniem, to mamy dokumentację księgową, wszelkiego rodzaju dokumenty, które są niezbędne do prowadzenia stowarzyszenia przy takich dużych formach działalności, że to wszystko musi mieć swoje miejsce. Ale w ubiegłym roku w maju otrzymaliśmy lokal na nasze biuro przy ulicy Henryka Sienkiewicza 17 i tam mamy całość dokumentacji i tam odbywają się próby zespołu Retrospekcje. Jest ciasno, ale mamy własny kąt.
Wspomniała tutaj Pani wcześniej, że trudno jest zaktywizować osoby, zachęcić, żeby dołączyły do tych wszystkich grup seniorskich przy UTW, ale nie tylko. Te osoby, które mają już jakąś taką barierę w sobie, zahamowania, które trudno im pokonać. Ja myślę, że jedną z takich barier też może być po prostu zdrowie, bo wiele osób w starszym wieku uskarża się coraz częściej na różne dolegliwości. Ale czy Pani zdaniem właśnie udział na tyle, na ile to zdrowie pozwala, w różnych takich formach, które proponuje chociażby Uniwersytet Trzeciego Wieku, to może być chyba świetna forma terapii?
Ja myślę, że tak, dlatego że na przykład w zależności od tego, w jakiej formie zdrowotnej są poszczególne osoby, to jeżeli chodzi o ruch, to na pewno nie będą należeć do zespołu takiego, który jeździ na rowerach, czy wędruje, czy Nordic Walking, czy gdzieś jedzie dalej na wycieczkę. Zresztą my nie organizujemy wycieczek długich, my organizujemy wycieczki tylko jednodniowe ze względów innych i staramy się, żeby osoby, które mają problemy czy z chodzeniem, żeby nie robić takich wycieczek, które wymagają dużo chodzenia. Natomiast na wykłady, jeżeli osoby są sprawne ruchowo, to zawsze można przyjść. I przede wszystkim się jest wśród ludzi, różne tematy, bo zawsze tak w życiu jest, że człowiek do końca nigdy nie wie wszystkiego. A nawet jak wie, to dobrze jest przyjść i siedzieć tak wśród ludzi, zapoznać nowe osoby i zmienić po prostu środowisko, bo co to w domu siedzieć przed telewizorem? Naprawdę. A w grupie jest zawsze łatwiej. To jest takie moje zdanie, że ograniczenia zdrowotne niekoniecznie uniemożliwiają uczestnictwo w różnego rodzaju zajęciach, czym ja jestem przykładem.
Czy Biłgoraj to jest miasto przyjazne seniorom, Pani zdaniem?
Ja powiedziałabym, że tak. Ja powiedziałabym, że tak, bo nawet z inicjatywy Urzędu Miasta to przede wszystkim mamy Biłgorajską Kartę Seniora, że możemy przyjść, mamy 50% ulgi w spektaklach, które są robione przez miasto Biłgoraj, a oprócz tego jest jeszcze podpisane porozumienie z Ogólnopolskim Stowarzyszeniem Manko. Jest ta karta, w ubiegłym roku została podpisana przez Urząd Miasta i tylko w zależności od tego, jakie firmy do tej jeszcze z terenu Biłgoraja dołączą do tej karty seniora. Ja, jeżeli chodzi o władze Urzędu Miasta, jeżeli chodzi o Biłgorajskie Centrum Kultury. Ja mogę powiedzieć ze swojej współpracy, że przez te lata, gdzie tutaj już jestem, prawie 13 lat, nie mam żadnych problemów. Ani z dyrekcjami, ani z młodymi ludźmi. Wydaje mi się, że to jest tylko kwestia podejścia też osób starszych, które zawsze mają takie bardziej roszczeniowe wymagania w stosunku do niektórych urzędów, ale ja uważam, że w zasadzie zawsze się można z kimś dogadać, pod warunkiem, że dwie strony chcą tego. Także ja myślę, że każdy senior w Biłgoraju, jeżeli chce, jak od siebie coś da, to nie ma problemu w mieście. To jest moje zdanie, ale każdy może mieć różne. Ja ze swojego tyleletniego doświadczenia mogę powiedzieć, że i u mnie słuchacze też z uniwersytetu mogą powiedzieć, że myśmy się naprawdę spotkali zawsze z życzliwością.
Każdy może przyjść również na koncert, który odbędzie się już w niedzielę. Koncert z okazji dziesięciolecia Retrospekcji. To jest zespół, który działa właśnie przy Uniwersytecie Trzeciego Wieku. I zapraszamy Państwa na ten koncert do Biłgorajskiego Centrum Kultury, prawda?
O godzinie 14 w Biłgorajskim Centrum Kultury, oprócz zespołu Retrospekcje, który zaprezentuje piosenki z początku działalności i z ostatnich lat, zaprezentują się również zaproszeni goście. Zaprezentuje się Ludowy Zespół Śpiewaczy z Aleksandrowa, z którym współpracujemy i na spektakle tam jeździmy, bo my w swoim repertuarze zespół Retrospekcji ma nie tylko śpiewanie, ale organizujemy, realizujemy również różnego rodzaju spektakle prezentujące różnego rodzaju zwyczaje około bożonarodzeniowe. I w ubiegłym roku zrobiliśmy przecież z okazji stulecia. Będzie również zespół Krzewina z Bukowiny, bo tam jesteśmy zawsze zapraszani i na spotkania, słynne spotkania akademickie, które co roku się w czerwcu odbywają. I oprócz tego oczywiście nasze biłgorajskie zespoły, gdzie dwa zespoły z Biłgorajskiego Centrum Kultury, Złoty Wiek i Złota Jesień, i zespół Nauczycielstwa Polskiego Belferki, gdzie nam się świetnie układa współpraca od paru ładnych lat, a różnie bywało. Myślę, że zespoły się tak zintegrowały w Biłgoraju, te, które działają, że z przyjemnością się spotykamy na wszelkiego rodzaju koncertach i zapraszam w niedzielę oczywiście. Będzie na co popatrzeć, będzie co posłuchać. Dobre wspomnienia, bo piosenki będą z lat naszej młodości, także zapraszam i młodszych, i starszych, bo myślę, że warto posłuchać, niezależnie od tego, że występują seniorzy.
Zapraszamy zatem do Biłgorajskiego Centrum Kultury, do sali widowiskowej 8 września, niedziela, godzina 14. Wstęp oczywiście wolny. Zapraszamy na koncert. Halina Wlaź, prezes Biłgorajskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, była gościem tego odcinka rozmowy. Dziękuję pani.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Dziękuję.